Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj gościnnie jest ze mną Storm. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam, witam.
I razem będziemy grali w grę. Od razu powiem, jaka to będzie gra i że to nie jest mój pomysł. Ja akurat tą grę zobaczyłem na kanale Plato Gaming. On też robi filmiki z Rise of Kingdoms i bardzo mi się spodobała. Ci z Was, którzy oglądali do końca odcinek z Kaplesem Gwiazd Roka, to już mogą wiedzieć, o co chodzi, czyli chodzi o to, że mamy dziesięć pytań i zadając te dziesięć pytań musimy jakby zgadnąć, którego ktoś wybrał dowódcę z Rise of Kingdoms. Jak widzicie, jest ich już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, więc wcale nie jest to takie proste. No i dzisiaj właśnie razem ze Stormem zrobimy takie małe zawody, oczywiście bez jakiejkolwiek spiny.
Hmm.
Wybierzemy sobie, myślę, po trzech dowódców i zobaczymy, czy uda nam się odgadnąć. Ja tutaj mam przed sobą pięknie rozpisaną całą tabelkę na karteczce. <laughs> Wam postaram się zrobić oczywiście lepszą grafikę, bo to jest masakra, co ja tutaj narysowałem, ale będę sobie zaznaczał, ile zadaliśmy pytań i będę to później punktował i tam gdzieś na koniec postaram się wam powiedzieć, kto wygrał, kto przegrał. No chyba że nie uda nam się ani razu odpowiedzieć dobrze, jest też taka szansa, ale mam nadzieję, że to będzie wyglądało, wyglądało lepiej. Postaram się tutaj nie za bardzo sugerować w ogóle i co, zachęcam na pewno, żebyście zagrali z nami, tak? Bo to przecież dla was ten odcinek i myślę, że tutaj też warto sobie sprawdzić, ewentualnie zrobić pauzę, jeżeli chcecie się zastanowić, pomyśleć, jakie wy zadalibyście pytanie, albo po prostu spróbować odgadnąć, o jakiego dowódcę chodzi i czy bylibyście to na przykład w stanie zrobić dużo szybciej od nas, czy, czy wiedzieliście już wcześniej, jaki to był dowódca i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to ogólnie jest bardzo fajna zabawa, szczególnie na tym etapie. Ja pamiętam, jak kiedyś nie miałaby ona zupełnie żadnego sensu, ale dzisiaj ogrom dowódców Rise of Kingdoms jest taki duży, że naprawdę może właśnie już niektórzy dowódcy raczej nigdy nie wrócą do mety, a może w ten sposób dzięki tej grze trochę o nich sobie przypomnimy, że w ogóle tacy dowódcy byli w Rise of Kingdoms. Także mam nadzieję, że, że ta gra będzie fajna. Ja tutaj też przy odgadywaniu będę starał się naprowadzać, ale nie będę wam na pewno pokazywał dowódcy, o którego mi chodzi, także nie będę patrzył na tego dowódcę, tak żebyście wy też właśnie mogli sobie spokojnie zgadywać. No to teraz już tylko musimy ze Stormem ustalić, kto będzie zgadywał jako pierwszy.
Mhm.
I Storm, jako że jesteś gościem tutaj, to możesz wybierać, czy jako pierwszy będziesz, ja będę zadawał pytanie, czy jako pierwszy ty będziesz zadawał pytania.
A to może ja pierwszy sobie zacznę zadawać pytania, bo mam, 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 mam jakieś pewne przeczucie, co wybrałeś.
Okej, masz pewne przeczucie.
Ech, to dobrze, to czekaj chwilę, ja sobie tylko wybiorę tego dowódcę, którego mam jako pierwszego. Trochę się tym stresuję. Ech, okej, no to proszę, jestem gotowy na twoje pierwsze pytanie.
Dobrze, czy twój dowódca jest z, związany z inżynierią, tak? Czy ma tryb jednostek, jednostki inżynierii?
Nie, nie jest to taki dowódca, więc pudło.
Aj, myślałem, że tutaj się, uda mi się od razu tak, że tak z-, zrobisz pułapeczkę.
<laughs>
Dobrze, w takim razie tak, że już cztery, dokładnie.
A tak byś zawęził pole, żeby było wszystko jasne niemal.
Dobrze, czy tw-, twój dowódca jest w mecie, tak? Czyli że aktywnie są używane w, w bolach na większych K D, tak? Przez silniejsze.
Okej, tutaj y, trudno niekiedy określić, co to jest meta tak naprawdę, ale bez problemu mogę powiedzieć, że nie.
No ale chodzi mi... Nie, dobrze. Czy to jest dowódca pod kawalerię?
Nie.
Czy to jest dowódca pod piechotę?
Nie.
Dobra, no to zostaje a-, łucznik albo leadership. No to niech skończmy już, dobrze. To niech będzie ten, czy to jest leadership?
To jest dowódca pod leadership.
Dobra, to jest dowódca pod leadership. No to troszeczkę mi teraz się to mocno zawęziło. E,
Już ci powiem, że zadałeś pięć pytań, jeszcze pięć ci zostało.
Dobrze, dobrze, wystarczy mi spokojnie. E, czy ten dowódca jest w Season of, of Co-, czy, czy ten dowódca można używać w K V K jeden? Tam K V K, od K V K jeden do K V K dwa i w sezonie przygotowania.
Nie, nie można używać tego dowódcy w K V K jeden.
Dobra. E, czy ten dowódca jest z M G E?
Czy to jest dowódca z M G E? Muszę sprawdzić.
<chuckles>
Ech, tak. Hm.
Dobra, no to teraz mi zostaje strzelanie niestety, bo już mało pytań, pewnie się nie uda, ale trudno. Czy ten, czy te, czy twój dowódca to Montezuma?
To nie jest Moctezuma.
Dobra. Czy twój dowódca to jest, y, pod garnizon? Czy to już jest jedenaste?
Nie.
Nie, nie jest. Dobra.
Zostało ci ostatnie pytanie, zastanów się dobrze teraz.
To no to mi zostaje tak naprawdę chyba jeden, ee, jeden dowódca. Bo jeżeli to jest z M G, jest z M G, no to tylko mi zostaje Sulejman.
Brawo! W dziesiątym pytaniu udało ci się. To jest Sulejman Wspaniały.
No,
Tak jest. Brawo. Myślę, że to nie było łatwe, e, no bo to zdecydowanie nie jest meta, to jest w ogóle śmieszny dowódca, e, bo nigdy nie był w mecie. Taki podobny pod tym względem do e, Karola Wielkiego, nie? Że, że nigdy, nigdy go tam nie było, ale, ale w sumie bardzo fajnie.
mhm.
Ej, dobrze, gratulacje, że udało ci się zgadnąć.
No niestety. Ale ja też, ja też mam przygotowane rzeczy, także no teraz twoja kolej.
Okej, dobrze. No to teraz ja e, zaczynam. Jak już powiedziałem, wszyscy dowódcy są tutaj dostępni, więc moje pierwsze pytanie brzmi, czy twój dowódca to jest dowódca legendarny?
Tak.
Tak, okej, świetnie, więc już mogę sobie zaznaczyć. Ech, okej, czy twój dowódca to jest dowódca, który zadaje obrażenia obszarowe?
Nie.
Nie, okej. Ech, czyli tutaj jest obrażenia na jeden cel, dobra.
Ech, no to będę chyba teraz strzelał w jednostki. E, czy to jest dowódca kawalerii?
Tak.
Tak, świetnie, super, idzie mi już dobrze. Teraz nie mogę tego zawalić, więc mamy e, obrażenia na jeden cel i mamy, że to jest dowódca, który jest e, w kawalerii.
Mhm.
Dobrze. E, Okej. Dobra. Okej, więc teraz myślę o tym na jeden cel i teraz pytanie, jakie zadać następne pytanie? E, trochę zmałpuję od ciebie. Czy to jest dowódca, który jest do zdobycia e, w Mightiest Governor?
Tak.
Tak, czyli Mightiest Governor to było moje czwarte pytanie. Okej, no to znowu mamy zawężone pole. Ech, czy to jest dowódca, którego możemy używać w garnizonie?
Nie.
Nie, czyli to będzie dowódca do mobilizacji. Kogo tam tak naprawdę mamy z jednym celem? To może być w takim razie, mógłby to być Chandragupta, mógłby to być Saladyn. Ech, kto tu jeszcze jest? Jest tu jeszcze Attila. Ech, mm, Attila w sumie nie ma ob- je, tych obrażeń, to znaczy w sumie nie ma obr- obrażeń obszarowych, to jest prawda. Jest jeszcze ten Bertrand. Ach, kurczę, za dużo ich tutaj wszystkich. Ech, muszę coś wybrać.
Mhm.
Chwileczkę, chwileczkę. E, czy to jest dowódca, który... Chwileczkę, muszę się zastanowić. Ech, który... A, to mają wszyscy inne akurat. Myślałem, że zapytam o, o talenty, e, ale to pewnie mają wszyscy podbój. Kurczę, nie wiem, jakie tutaj zadać ech, następne pytanie.
Mhm.
Ech,
Niby wąskie grono, ale jednak trudne, tak? Bo to strzelać to pięć py to kilka tych pytań pójdzie, nie? Bo trochę.
tak, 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 właśnie. Nie chcę, nie chcę ten się wystrzelać, bo, bo to później się, się na mnie może zemścić.
No ja nie trafiłem z tym leadershipem, już strzelałem po ślepo, ale jak już znalazłem, to już.
E, mhm.
<clears throat>
Okej. E, To ja może zadam e, takie pytanie. Czy to jest dowódca, e, który e, nakłada jakiś debuff na e, jednostki przeciwnika?
Mm, na jed- na jednostki przeciwnika?
Tak.
Mm, z czego co mi się wydaje, to nie.
Nie, nie nakłada debuffu na jednostki przeciwnika, e, więc y, no nie może to być, nie może to być, e, chwileczkę, czy to może być Attila? Wydaje mi się, że nie może być, bo Attila, e, nie, Attila ma w sumie premię do siebie, redukcję od obrażeń, od umiejętności, e, ale to jest też w sumie, to nie jest debuff. E, Okej, dobra.
Może to jest buff.
Za dużo kombinuję, za mało pytam. Ech, proszę bardzo.
No.
Czy to jest dowódca, e, który e, zadaje obrażenia od aktywnej umiejętności powyżej tysiąc pięćset?
Nie.
Nie. Dobra.
Nie, powyżej tysiąc pięćset? tysiąc pięćset?
Powyżej tysiąc pięćset.
Powyżej tysiąc pięćset tak. Że ma, ma pierwszy skill powyżej tysiąc pięćset, tak?
Tak.
Tak, to mam powyżej tysiąc pięćset.
Okej, dobra. Ma pierwszy skill powyżej tysiąc pięćset.
Tak.
Okej. Ech, chwileczkę. Ech, czyli to nie jest Moctezuma. E, przepraszam, Moctezuma. To nie jest Chandragupta. To nie jest Saladyn. Ech, to nie jest. Chwileczkę. Ech, to nie jest Attila. To nie jest chyba też Bertrand, bo on ma te siedemset tylko kilka razy. Czyli kto to by musiał być? Czy to jest Dżingis Khan?
Tak.
Haha, udało mi się w siódmym pytaniu. Dobra.
Myślałem, że cię złapię, bo, bo tak myślałeś o tym y, Saladynie, a przypominam ci, że Saladyn już nie jest dostępny z M G, tylko właśnie Khan. Ja myślałem, że tutaj właśnie cię wprowadzę w pułapkę, tak? Że mało osób pamięta, ty nie byłeś w K V K dwa od dawna.
Okej.
Więc, więc to tutaj taką...
Dobrze, dobrze. A no tak, rzeczywiście nie pamiętam, to ja jestem graczem już starej daty, ale w sumie udało się.
I, sal-, i Saladyn, no jakby się zdziwiłem, że myślałem, że będziesz strzelał aż, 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 aż yy, będzie za późno.
Okej, dobra. Ech, no to proszę bardzo, teraz twoja kolej. Ech, zaczynaj swoje pytania. Ech, a ja tutaj będę odpowiadał.
Dobrze, więc daj znać, jak będzie gotowy. Już jest do-, gotowy jesteś?
Ja jestem gotowy, myślę. Tak.
Dobrze, to czy ten dowódca jest legendarny?
To nie jest dowódca legendarny.
No dobra, no to sobie mega z-, zawęziłem, mm, jakby pulę tych dowódców. Dobrze.
Tak jest.
To jest dowódca epicki.
Ech, to nie jest dowódca epicki.
No to teraz to sobie zawęziłem jeszcze bardziej. Dobrze.
<laughs> Tak, to w sumie nie był dobry pomysł.
Y, y, <chuckles> czy twój dowódca jest pod zbieranie? Ma, ma, ma drzewko zbierania żółte.
Tak, mój dowódca ma drzewko zbierania.
Tak. No to zostały mi cztery strzały.
Tak.
Mm, <chuckles> Dobrze, to czy y, no nie, no bo jeszcze jest, jest, jest Sarka, Konstancja, Gajusz.
No już na pewno trafisz. Tak, tak, ja wiem. W sensie, że do dziesięciu na pewno ci się uda trafić.
Y, no, tak. Raczej do dziesięciu się na pewno udać. Dobrze, czy, y, czy ta postać jest kobietą? Czy to, ten, ten dowódca jest kobietą?
Nie, to nie jest kobieta.
Dobrze, no to zostaje mi. Czy, czy, to, czy to jest Centurion?
Tak jest, to jest Centurion.
No.
Ej, okej, świetnie. Tym razem szóste pytanie. Już jesteś, e, już masz wszystko gotowe, także e, gratulacje. Ej, okej, dobra. To chyba jednak nie legendarni to nie jest dobry <laughs> pomysł na następną grę.
No nie, bo jakby
Bo tych legendarnych jest jednak bardzo dobrze. To znaczy, to jest też kwestia tego, jak szybko ktoś o to w ogóle zapyta, nie? E, Bo gdyby te, to pytanie o legendarnego nie padło, to wtedy mogłoby być, e, mogłoby być może ciekawiej dla mnie.
Mhm.
Dobra. Ech, okej, no to ja poproszę teraz kolejnego twojego dowódcę. Czy jesteś już gotowy?
Mhm.
Dobra, no to moje też pytanie jest, czy to jest dowódca legendarny?
Tak.
Tak. Okej, czy to jest dowódca, który zadaje obrażenia obszarowe?
Nie.
Nie, nie ma obszarowych, okej.
Nie ma.
Ech, więc ja pierwsze dwa pytania były takie same. E, czy to jest dowódca e, piechoty?
Nie.
Nie jest to piechota. Okej, czekaj, bo zapomniałem sobie zaznaczać, jak później wyjdzie w topa, że się faworyzuje, ale jak zadaję pytania, to często nie myślę o, o, o tym, e, o tym, żeby, e, żeby o tym mówić.
Mhm. Trudno. Odhacz pytanie.
Okej, dobra.
Mhm.
Ech, odhaczone. Kurczę, czy to jest dowódca łuczników?
Nie.
Nie. Czy to jest dowódca w takim razie e, przywództwa?
Tak, no niestety, już to przywództwo to jest właśnie
Okej, dobrze. Przywództwo legendarne i mamy obrażenia, e, nie ma obszarowych, więc na pewno wiemy, że to nie jest Honda, na pewno wiemy, że to nie jest Athelfleda i nie wie, wiemy, że to też nie jest w sumie Mehmet, albo nie jest to y, ym, Y S S, nie jest to Herman, nie jest to Lapu Lapu w sumie, Teodora, więc dużo w sumie sobie tym odciąłem opcji.
Mhm.
Ech, okej, czy to jest dowódca, który jest dostępny, e, powiedzmy, e, w K V K jeden?
W sensie musisz dokładniej określić pytanie.
Czy jest, czy jest to dowódca, który jest dostępny do gry w K V K jeden?
Nie.
Nie. Dobra, czyli to nie jest Juliusz Cezar ani Fryderyk. Ech, okej. Ech, kto to może... I to nie jest też Ragnar. Dobra. Ech, co ja tu jeszcze mogę zapytać? Ech, czy to jest dowódca, który ma talenty umiejętności?
Nie.
Nie ma talentów umiejętności.
Mm, nie ma talentów umiejętności.
Ech, okej. Czekaj, muszę sobie zaznaczyć, to było moje siódme pytanie. Ech, czy to jest Trajan?
Nie.
Nie, to było ósme, już się robi niebezpiecznie, kurczę, myślałem, że pójdzie mi dobrze. Eee, czy to jest W Z Jan?
Tak jest.
Ha, udało się, dobra. Jak mi się udało zgadnąć, to jest wszystko dobrze.
A jeszcze przepraszam, bo mój ja troszeczkę się sprzedałem, pewnie widzowie niektórzy spostrzegawcy bardziej zauważą, ale jak zadałeś mnie, czy w sezonie pierwszym, to tak cię prosiłem, że sprecyzowanie, bo już w sezonie drugim można być korzystana, tak?
W Z Jan. Tak, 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 tak. Ale, ale tak, chodziło mi o sezon pierwszy, więc w sumie spoko. Mi chodziło, żeby tamtych niektórych wykluczyć.
Mhm.
E, także, także spoko. E, fajnie.
Także to mogło być od razu <unintelligible>
Myślę, że te, w ogóle ta ilość pytań dziesięć jest taka optymalna, bo to rzeczywiście ciężko trafić wcześniej.
Mhm.
E, chyba że ktoś, no, no nie wiem, musiałby mieć jakieś niesamowite szczęście, żeby w pierwszym, drugim pytaniu zadać jakieś takie pytanie, żeby, e, ch- żeby rzeczywiście od razu powiedzieć odpowiedź. Dobrze. Ech, no to dobra, to teraz trzeci i już ostatni twój dowódca, którego sobie wybrałeś.
Mhm.
Ech, proszę bardzo, ja zadaję te same pytania, ech, czyli pierwsze moje pytanie jest takie, czy to jest dowódca...
Znaczy, jak poczekaj, bo teraz ja.
A nie, teraz ty zadajesz, ja mam dowódcę, a ty tak, dobra, okej, przepraszam, przepraszam, ja się już pos- pospieszyłem, chciałem po prostu iść za ciosem, ech, a faktycznie teraz ty.
Tak, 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 tak. Nic się nie stało. Mhm.
No dobra, to proszę bardzo, twoje pytanie.
Czy to jest dowódca pod y, in- inżynierię?
Nie.
Aż kurczę, myślałem, że do trzech razy sztuka, że już teraz się na to skusisz.
To by było za łatwe, to jest za, za szybko można odpowiedzieć.
No, czy ja wiem, czy za łatwe, bo wtedy ktoś się już powie łucznicy, kawaleria, nie, nie, nie. No dobra.
A tak.
Dobra. Mm, czy ten dowódca y, jest w mecie, tak? Czyli czy, czy aktywnie zobaczymy go i to nie, nie będzie uważane jako błąd, że go korzystamy?
Nie.
Nie jest w mecie, okej. Okay. Czy, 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 czy ten dowódca jest z leadershipu?
Nie.
Okej, czyli nie leadership i nie meta. Yy. Czy tego dowódca jest tylko w S O C, Season of Conquest?
Tak. Albo nie, przepraszam, nie.
Nie tylko w Season of Conquest.
Nie, nie jest tylko w Season of Conquest.
Dobra. Yy, czy ten dowódca yy, ma yy, troop type in, in, integracji, tak? Czyli ten jest yy, to drzewko czerwone integration.
Nie.
Nie. Dobra, bo yy, to było też takie cwane, bo to w sumie też właśnie Mulan nie ma właśnie typu jednostki, nie?
Mhm.
Dobrze, czyli nie jest w mecie, to nie są jednostki typu integracji. To może zapytam tak, czy ta postać ma A O E?
Nie. Nie ma tutaj obrażeń obszarowych.
Nie ma.
To było twoje szóste pytanie, trochę cię już podstresuję.
Dobrze.
<laughs>
Nie, nie, spokojnie, na spokojnie. Jak będzie nawet za dwudziestym, to damy radę. Dobrze, to czy to jest dowódca yy, podłuczników?
Tak.
Dobra, to już mi mega mocno, bo teraz mam rozterkę pomiędzy yy, tak naprawdę dwoma dowódcami. Yy.
Tak, w sumie bardzo szybko się okazało, bo, bo właśnie łucznicy.
Jedno...
Mhm.
Tak, i to już jest. Yy, no dobrze, no to strzelę. Czy, czy ten dowódca to Gilgamesz?
To nie jest Gilgamesz.
Dobrze, no to czy ten dowódca to
Ale Gilgamesza, Gilgamesza nie masz, y, tylko Gilgamesz jest w sezonie podbojów tylko.
A! A!
A ja ci już podpowiadam, no ale dobra.
A, no dobra, no, no zepsułem, no trudno.
<laughs>
I tak, to, to przepraszam, to to jest Elcyd w takim razie.
Nie, to nie jest Elcid. Twoje ostatnie pytanie.
A, no to Edward. Banan, Edward.
Nie, to nie jest Edward.
Nie Edward? Czekaj.
To było twoje dziesiąte pytanie. Ostatnie, <laughs> już poza konkursem. Kto to może być w takim razie?
Czy ty zrobiłeś mi psikusa? A Tomyrys, tak?
To jest Tomyrys, zgadza się.
Uciekła mi. Ajajaj, no trudno.
U- Udało mi się ciebie wyprowadzić w pole, ale jak już powiedziałeś, że właśnie, że łucznik, i ja sobie tak zacząłem dodawać, mówię, kurczę, tam chyba nie ma, bo w sumie Y S G ma obszarowe, y, ten Totmes chyba też ma obszarowe, nie? Tak, też ma obszarowe.
Tak, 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 ale jest jeszcze Edward
I ja sobie tak pomyśl, ja pomyślałem, kurczę, to zaraz zgadnie, nie? Bo to kto mi zostaje? To zostaje Elcyd, to zostaje Edward i Tomyrys właśnie.
Ale to tutaj trosze tutaj troszeczkę mnie zmyliłeś, bo jakby przez chwilę była meta Herman to Tomyrys i używali, więc ja tak mówię, dobra, no to to ta ta Tomyrys ma użycie, no to to jest, yy, yy, takie, yy, że, że po prostu ni-, nikt nie korzysta z tego dowódcy. No ale trudno, no jakby I tak <unintelligible>
Nie, nie. Ja, ja bym się nie zgodził, bo ja uważam, że metą właśnie jest nieużywanie Tomyrys, bo to jest bez sensu.
No tak, nieużywanie teraz, ale jakby jeszcze tam jak wychodził ten Herman, to tam przez chwilę tam ludzie używali tej Tomyrys, no ale dobra.
O, myślę, myślę, że tutaj w miarę obiektywnie możemy powiedzieć, że, że Tomyrys już z tej mety wyszła.
Na spokojnie.
E, także, e, także tyle.
Tak, tak, to się zgodzi. No trudno.
Okej, dobra. Udało mi się ciebie wyprowadzić w pole, e, ale to jeszcze nic nie jest przesądzone, bo jeżeli ja nie, też nie dam rady odpowiedzieć na twoje pytanie z kolei, to jeszcze masz cały czas szansę wygrać.
Mhm.
E, więc teraz wszystko zależy od ostatniej rundy.
Mhm.
E, jesteś już gotowy?
Mhm.
Okej, dobra, no to proszę bardzo. Pierwsze pytanie. E, Czy to jest dowódca legendarny?
Tak.
Tak. Czy ten dowódca ma obrażenia obszarowe?
Nie.
Ech, dalej. Czy ech, to jest dowódca piechoty?
Nie.
Ach, ani jednego z piechoty. Dobra. Ech, jak nie z piechoty. Ja tak myślę, że ty, czy ty nie poszedłeś w tą inżynierię? Mam nadzieję, że nie.
<chuckles>
Ech, okej. E, Czy <laughs>
Może, może poszedłem? Kto wie?
Już mnie wkręcasz. E, Czy to jest dowódca, e, który jest dostępny e, na kole fortuny?
Nie.
Okej, czyli to jest M G.
Ech, dobra. Ech, to już też mi mówi o tym, bo inżynierii nie ma na M G E, więc nie muszę zadawać tego pytania. Nie piechota. No dobra, ej, chwileczkę. Kogo tam miałeś wcześniej? Ech, zobacz, już nie pamiętam, kogo, e, kogo wcześniej wybrałeś, bo pierwszy...
Pie- pierwszy.
E, jakie były twoje poprzednie wybory?
Mhm. Pierwszy, pierwszy to był Khan, a drugi to był W Z N.
W Z Jan, okej, dobra. Dobra, to spróbujemy. Czy to jest dowódca łuczników?
Nie?
Ech, okej. Czy to jest dowódca ech, przywództwa?
Nie?
A, mogłem nie pytać. Czy to jest dowódca kawalerii?
Nie.
O, aha, bo czekaj, bo tu jest jeszcze... E, czekaj, muszę zaznaczyć, czyli co? Nie piechota, nie łucznicy, nie kawaleria, nie przywództwo, więc zostaje integracja i inżynieria. Inżynieria na pewno nie, więc na pewno to będzie integracja. Czy to jest dowódca używany do zbioru?
Nie. Nie.
Ech, okej. No to czyżby mi została tylko jedna? Czy to jest Mulan?
Tak, kurczaczki, sprzedałem się, myślałem.
A, <laughs> co mi powiedziałeś? Ja powiem ci, że bez tego, jak ty byś mi nie powiedział wcześniej, że, że jest to talenty integracji, to ja bym być może w ogóle tego nie zauważył, że rzeczywiście y, jest, y, że ona nie ma przywództwa, bo ja w sumie zawsze tak o niej myślałem, że ona ma przywództwo, więc dzięki za tą podpowiedź.
Tak. No tutaj tak taką podpowiedź, bo tak to byśmy się siedzieli i tutaj ten odcinek by trwał i trwał, także tutaj specjalnie od razu wybrałem i liczyłem, że dobrze, żebyś nie zadał, żebyś połączył kropki, dobrze, to od razu jest lider, kawaleria i leci dalej w tą kawalerię, nie?
<laughs>
Ale niestety zadałeś to pytanie o kawalerii, no niestety.
Tak. Tak jest, ale, ale ogólnie super. Ej, nie wiem, ja się świetnie bawiłem, nie wiem jak ty, jakie są twoje wrażenia?
W porządku, jakby liczyłem, że szybciej mi się odgadną, ale to jest kwestia szczęścia, tak, że jeszcze z tymi łucznikami jestem niezadowolony, że zapomniałem o tej Tomyris.
E, tak, to znaczy, no powiem ci, że y, to się tak niekiedy wydaje łatwo, ale wcale to nie jest takie łatwe.
Tomyris.
Tych dowódców jest naprawdę bardzo dużo. No i y, ich można ewentualnie strzelać szybciej, ale można się bardzo szybko wystrzelać też z tych, też z tych pytań, więc tutaj, y, tutaj trzeba naprawdę y, pod tym względem y, uważać.
Mhm.
Mam nadzieję, że wy bawiliście się e, też dobrze na tym odcinku. Jestem ciekawy, czy na przykład udało wam się zgadywać szybciej. Ech, a jak tutaj jestem już e, ze Stormem, to oczywiście życzę Wam powodzenia w Lidze Ozyrysa. Ech, następny mecz, który macie, e, z tego co wiem, najbardziej wymagający przeciwnik w Waszej grupie, ale na pewno wszyscy będziemy trzymać za Was kciuki, żeby Wam się tam udało zwyciężyć.
Dziękuję.
Zobacz teraz oczywiście, aha, bo ja mam Was u góry, bo oczywiście wszystkie monety już na Was postawiłem.
e, J B S, e, także w niedzielę piętnasta U T C, czyli nasza siedemnasta.
<chuckles>
Zapraszam do oglądania. Naprawdę, e, fajna, fajna jest, e, tutaj sytuacja, bo mamy naprawdę w dużej mierze polski sojusz, który jest w Lidze Ozyrysa. No i zobaczymy, zobaczymy. Mamy nadzieję, że uda się Wam zajść jak najdalej. E, myślę, że to będzie, e, na-, też bardzo ciekawe starcie, tak? No bo to praktycznie można powiedzieć dwie najsilniejsze drużyny, e, w tej waszej grupie. E, i myślę, że, że zwycięzca tego meczu już raczej będzie jedną nogę, nogą w tam w jednej szesnastej chyba jest, nie?
Mhm.
Bo mamy najpierw jedną szesnastą.
Ale z tej z grupy wychodzą dwie, dwie drużyny, nie? Także dwie drużyny wychodzą z tej grupy, także to i tak spokojnie.
Aha, no tak, tak, tak. Tylko chodzi mi właśnie, że jak już ktoś ten mecz wygra, to najprawdopodobniej wygra też jakiś drugi, e, z tych dwóch pozostałych i raczej już, e, wyjdzie.
Mhm.
No może też tak być, że to będzie walka o pierwsze miejsce w grupie, no a pierwsze miejsce w grupie to też jest jednak bardzo ważne, jeżeli się myśli jeszcze tam zajść dalej, tak? No bo, e, jeśli nie pierwsze miejsce w grupie, no to wtedy trzeba się zmierzyć z pierwszym miejscem jakiejś innej grupy, a to, e, może być naprawdę już przeciwnik bardzo silny, także myślę, że tam jesteście bardzo, e, skupieni już teraz na tym meczu.
Mhm. Tak, już są przy, przy, przy przygotowania, także.
Okej, dobra, to jeszcze raz wielkie dzięki. Ej, no i cóż, dajcie znać w komentarzach, czy ten odcinek Wam się, e, podobał, e, i czy chcielibyście takich odcinków na przykład zobaczyć więcej, e, z kim chcielibyście, żebym zagrał, e, po raz kolejny, czy, do, czy rewanż ze Stormem, czy, e, czy może typujecie kogoś innego do gry, dajcie znać. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. E, ja się żegnam i żegna się też z Wami Storm.
Do widzenia, pa pa.
Trzymajcie się, cześć, cześć.